Widzowie, co ja widzę? Co ja widzę, widzowie? Uhu. Widzowie, przed wami Ferrari trzysta osiem Quattro Valvo, Valvole tego typu. Jak widzowie, piękna, klasyczna, stara Ferrarka z V osiem pod maską w tardze, jak widać po daszku. Piękna sztuka, fajna sztuka. Jako reklama stoi z choineczką. Takie prezenty lubimy. Mega ładna Ferrarka. Mega lubię ten model. Pamiętam, że kiedyś złota taka jeździła. No i w takim złotym speku najfajniej było zobaczyć. Ale czerwoną w zimę też nie pogardzę. Fajna fura. Widzowie, widzowie, zaraz zobaczymy jakieś Ferrari. Zaraz zobaczymy, co to. Zaraz zobaczymy, czy biec, czy iść. O, o. F osiem. Klaś. Klasycznie, widzowie, robimy licznik. Co to za choineczka? Odpowiedzcie w komentarzach, jak myślicie, co to za choina. I zrobimy, podsumujemy pod koniec roku. Jakich choinek było najwięcej? Jaką choinkę najczęściej montują Polacy na samochody? Zobaczymy. A M G G T. Fajny, srebrny. Widzowie, ale Kongo. Widzowie, kolejna choinka, kolejny samochód. Mini Cooper z choinką. Niestety warunki nie pomagają w mówieniu, ale jest złapany. Mówcie, co to za choina. Lecimy dalej. Tego typu. Ale specka, Bentaygi. Co się dzieje? Eleganckie. Jak to Mati powiedział, zajebisty łakieł. Chuj mi się podoba. Fajny. Make great green again. Combo. Combo. Ale auto. Ferrari pięćset dwanaście T R, czyli można powiedzieć, że taki polift Testarossy. No i można to zobaczyć między innymi po tym, że jest takie, bryła jest taka bardziej obła, a nie kanciasta, jak w klasycznej Testarossie. No, jest trochę głośniejszy też ten model. Tutaj macie, zobaczcie, tego typu.
Fajna, rzadka fura. Zdecydowanie rzadsze niż klasyczna Testarossa. Ale czy ładniejsze? To już myślę według gustu. Według uznania. Klasycznie czerwone Ferrari Rosso Corsa. Beżowe, ładne wnętrze. Z tym środkiem fajnie wygląda, fajnie. Ale kurde fajnie, lubię, jak tutaj coś wystawi pan z kolekcji. Bo mega ładnie i klimatycznie to tu wygląda. Fajna miejscówka. O. Widzowie, C S K w tuningu. Uuu. Patrzcie. Pojechała. Widzowie, dzisiaj maraton pojazdów z choinkami. Kolejny. Razem dziewięćset jedenaście stara. Kolejny raz pytanie, co to za choinka? No i poza tym, że maraton samochodów z choinkami, to jeszcze przeświąteczny maraton pojazdów wystawowych, bo nic więcej nie jeździ w tym mieście dzisiaj. Same auta stojące na wystawce i tyle. Ale auto co jak co, mega ładne. Przynajmniej tyle dla widza dzisiaj. Więc jedenaście S. Bardzo. Oho, dzień klasyków! Ale ktoś prezent na święta dostanie dziś. Ukradli pałac. Nie ma. Kolejne auta, kolejne z choinką. I z wyburzonym Pałacem Kultury. Techarcik, elegancko. Tu też chyba Techarcik, gdzie tu trójka. Niby podobno fake po zaciskach. Chuj go wie. Z jednej strony ma taką felgę, z drugiej taką. Tutaj parkingowy, normalnie elegancko. Zarobas. No i co? Idziemy dalej po kolejne auta z choinkami. Nie no, widzę, normalne ma zaciski chyba. Ktoś pisał ostatnio, że zaciski jakieś takie fejkowate, nie z G T trójki. No, takie hit chyba. Nie wiem, nie znam się. Ludzie oznaczają jako G T trójka. Lotka tutaj ten, wydech jak G T trójce. Chuj go wie, tak szczerze. Ale za to dzisiaj fajny klimacik z tą mgłą. Dobrze to wygląda. Dwie polszawki, techarcik, G T trójka. Fajne.
Corvetta C osiem w pięknej, mglistej aurze. Skate? Hmm, S L T. Fajna bryka. Kolejna testa. Hmm, czerwona. A tam kolejne pięćset dwanaście T R i Diabla. Ale mi się nie chce iść, więc musicie się nacieszyć sami. W sumie całkiem spoko Brabus się zrespił. Ciemna zieleń, kimat, satyna, siedemset, złota fela. Fajny, ładny. Kolejna choinka, kolejna fura. Panie i panowie, McLaren Senna. Niesamowicie rzadki samochód. Do spotkania gdziekolwiek, a szczególnie na drodze. Niesamowite. Jak to wygląda. Kosmos. Naprawdę to jest dopiero kosmiczny samochód. Już raz, czy więcej nawet u mnie na odcinku była Senna tego właściciela, tylko druga. Ta jest jeszcze inna. Pomarańczowe wstawki. Czarnej, tamta była taka szarawa, jasny środek. Zobaczcie, wloty, przeszklenie wszędzie. Te drzwi. Jasny gwint i Łuki przyszedł. Jać. Widzowie, totalnie torowy samochód. Limitowany. siedem około baniek obecnie. I taka jest mniej więcej cena właśnie za Sennę. Przemoc, naprawdę aż mi się głos łamie. Tym bardziej, że tak się śpieszyłem tutaj, żeby to zobaczyć. Niesamowite. I ciekawostka, że ma zmieniony wydech. O ile dobrze pamiętam, to ma wydech M G tutaj wsadzony. I nawet tutaj musiała się zrespić M K.
Mówię, zejdzie mi, kurwa, tu siedzieć, kurwa, zabiję człowieka.
Wiesz, różnie bywa, no nie?
Nie, nie, ale powoziłem go bokiem gdzieś tam, wiesz, na uślizgach.
Super.